Hej, widziałam program o starożytnych trakach, które zniknęły w nieznanych okolicznościach i zostawiły po sobie skarb.
A jaki to skarb? Może przeogromny lizak?
No co ty, żaden lizak nie wytrzymałby tyle lat, Alice. Myślę, że to raczej bardzo nowoczesna, starożytna technologia.
A może to kolosalna fura złota?
Albo antyczne księgi z zapomnianą wiedzą.
Ten skarb istnieje!
Dziadek Ted!
Hehe, jeśli chcecie podążać za śladami zaginionej cywilizacji, będzie wam potrzebna odwaga i cierpliwość.
Czyli wyruszamy na poszukiwanie skarbów?
Dokładnie tak, Jeremy. Dowiemy się, czym jest ten skarb, a więc wszyscy do stacji kontroli. Kim naukowiec już od wielu lat poszukuje śladów zaginionej cywilizacji traków. Niedawno na pustyni odkryła płaskorzeźbę, która może pomóc nareszcie rozwiązać tę zagadkę.
A, czyli pójdzie nam jak z płatka.
O, Liso, nie ciesz się na zapas. Najpierw musicie rozwiązać zagadkę z płaskorzeźby i Kim wam w tym pomoże. Zaprogramowałem wyrzutnię startową, żeby wysłała was prosto do niej. Cztery, trzy, dwa, jeden. Mini-traki w drogę!
Dzień dobry, Kim!
Dzień dobry, mini-traki. Jak się macie?
Świetnie! Jesteśmy gotowi rozwiązywać starożytne zagadki!
Zacznijmy od razu. Pierwsza zagadka jest wyryta na tej kolumnie. To rodzaj rebusu. Wiecie, czym jest rebus?
Te obrazki układają się w zdanie.
Zgadza się.
Spróbuję. Koło, słońce, kamień, łopata. O nie, to nie ma sensu.
Może patrz na słońce i kopnij kamień.
Hmm, wydaje mi się, że nie zauważacie czegoś oczywistego.
A jeśli to nie jest rebus, tylko rodzaj mapy?
Jeśli tak, to znaczyłoby jedź w stronę zachodu słońca aż do tego wielkiego kamienia. O tam!
I, zacznij kopać!
I zacznij kopać!
Bardzo sprytnie. Jak już dobrze wiemy, słońce znika za horyzontem zawsze na zachodzie. Teraz wystarczy tam pojechać.
Start! To tu, tu powinniśmy kopać.
Potrzebujecie sprzętu do kopania? Dziadek Ted przybywa na pomoc z mobilnym warsztatem.
Do dzieła, mini-traki. Niech wszyscy kopią po bokach, ostrożnie, żeby nie uszkodzić kamienia.
Kopię, kopię, kopię piasek swoją koparką.
Więcej znaków! Pewnie pokazują nam, dokąd powinniśmy iść. Dalej, dalej, dalej! E, chwila, moment, jeszcze nie wiem, dokąd iść.
Patrzcie, dookoła strzałek widać jakieś wytarte symbole.
Masz rację, Alice. To hieroglify pokazują, ile czasu trzeba jechać. Za mną!
Przydałby mi się taki sprzęt.
Dziesięć sekund w tę stronę, pięć sekund w tamtą i jesteśmy.
To właśnie ruiny starożytnego miasta.
O, i znów trzeba kopać.
O, kiedy pracujemy razem, szybko idzie.
Kolejna płaskorzeźba ze strzałkami.
A przed nią leżą cztery wielkie płyty.
Mam pomysł! Niech każdy z nas stanie na płycie, patrząc w stronę wskazaną przez strzałki. Ja stanę tu!
Juhu! A ja tutaj!
Ja wskakuję na te!
A ja stanę tu.
O, zabytkowa figurka o ogromnej wartości.
Jesteśmy bogaczami!
<laughs> Ona nie należy do nas. Musi trafić do muzeum, żeby wszyscy mogli ją zobaczyć.
Czyli nie dostaniemy skarbu?
Ależ dostaniemy. Prawdziwy skarb to wiedza, jaką zdobędziemy, ucząc się od naszych przodków.
Tak jest! Celem badaczy jest poznawanie najróżniejszych cywilizacji, a nie zdobywanie złotych błyskotek. Z wyjątkiem jednej małej błyskotki dostajecie puchar superodkrywców!
Chciałabym rozwiązać wszystkie zagadki świata.
Ja też, tylko żebym nie musiał tyle kopać.
O! <laughs> Widzicie to? Śnieg się roztopił. O, co za przepiękna choinka! Ma takie śliczne, ostre listki.
Alice, choinki mają igły, nie liście.
Szkoda tylko, że na drzewku nie ma jeszcze dekoracji.
Możemy udekorować je śnieżkami.
To niemożliwe, Alex. Śnieżki szybko się roztopią.
O!
Czołem, mini-traki!
Przecież to dziadek Ted!
Chyba wiem, gdzie moglibyście znaleźć wspaniałe świąteczne dekoracje. Spotkajmy się zaraz w stacji kontroli.
Ruszamy na nową superwizję!
Drogie mini-traki, czas na nową misję Świętego Mikołaja. Przygotował dla was piękne świąteczne dekoracje na choinkę w centrum Trucksville.
Bombkowo!
Świetnie, pamiętajcie, świąteczne ozdoby są wyjątkowo delikatne, a na drodze będzie wiele przeszkód. Gotowi do zadania?
Oczywiście, dziadku Tedzie!
Wspaniale! W drogę! Cztery, trzy, dwa, jeden, mini-traki start!
Ho, ho, ho! Serwus, mini-traki!
Serwus!
Święty Mikołaju, czy dostanę od ciebie na święta nowy komiks o supertrakach?
Chciałabym dostać nową kolorową lampę.
Ho, ho, ho! Okażcie nieco więcej cierpliwości. Na ten moment musicie zawieźć do miasta te świąteczne dekoracje. Jedźcie jednak ostrożnie, ozdoby są bardzo kruche.
Ale jak mamy sami to wszystko przetransportować?
Dziadek Ted!
Nie martwcie się! W drogę, mini-traki! Wjeżdżajcie do mobilnego warsztatu. Znajdziecie w nim specjalne przyczepki, które przyspieszą dostawę.
Bezpiecznej podróży! Nie zapominajcie, kochani, macie być grzeczni, bo gwiazdka już całkiem niedługo.
Czołem przygodo!
Alex, zakładamy się, kto pierwszy dojedzie do choinki?
<laughs> Nie masz ze mną szans, Alice!
Juhu!
Uważajcie! Przed nami droga, która jest bardzo kręta i śliska.
Jak ja nie lubię śliskich i krętych dróg!
Juhu!
O! Alex, zwolnij, to skała!
<laughs> Zaraz przegrasz, zaraz przegrasz, zaraz...
<laughs> Wygrałam!
Alex, żyjesz?
Tak, tak, y, żyję.
Ostrzegałam was, że to bardzo niebezpieczne.
Tak, ale nic nie wspominałaś o wielkich skałach.
Nie traćmy czasu, święty Mikołaj na nas liczy.
Jeremy ma rację. Ruszajmy!
O nie! Przed nami trudny odcinek, który jest bardzo śliski i ciągnie się na sto metrów.
Skoro tak, zachowajmy czujność.
Spróbujmy jechać blisko siebie. Uważajcie na przyczepki.
Ślizgam się!
Pomożemy!
O, i po zawodach.
Zadanie skończone. Łatwizna.
Mm-mm, jeszcze nie do końca.
Co masz na myśli, Lisa?
A to, że trzeba sprawdzić, czy dekoracje wciąż są całe.
Udało się, niczego nie stłukliśmy.
Jupi!
Wszystkie dekoracje są piękne!
Mnie najbardziej podoba się naszyjnik z pereł.
To choinkowy łańcuch, Alice!
Brawo, mini-traki! Kolejna misja zakończona sukcesem. Należy wam się za to puchar świątecznych pomocników.
Ho, ho, ho! Gratuluję, mini-traki, brawo! Wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Dziadku Tedzie, patrz! Budujemy domek, który ochroni nas przed zimnem.
Ha, ha, ha! Ten domek raczej nikogo przed niczym nie ochroni, a do tego nie wygląda zbyt solidnie.
Dlaczego tak myślisz?
Ha, ha, ha. Trochę się na tym znam. Mogę was nauczyć, jak zbudować świetne schronienie nawet przed arktycznym mrozem i zawiejami. Ruszajmy do stacji kontroli.
Jedziemy z tobą!
Mini-traki, wasze dzisiejsze zadanie to zbudowanie schronienia przed zimową pogodą.
O! Jak to się robi?
Amy Mechanik będzie wam pomagała. Zainstalujemy wam moduły kopiące. Czas wyruszać w zaśnieżone góry.
Hurra! Czas zacząć operację schronienie!
Cztery, trzy, dwa, jeden. Mini-traki w drogę!
Dzień dobry, mini-traki. Chcecie zbudować dziś iglo?
Czyli co?
Iglo to domek, który buduje się ze śniegu. Chowamy się w nim, kiedy na dworze jest mróz i wiatr. Chcecie spróbować?
Tak! Czeka nas zadanie! Do roboty! O, chyba wszyscy mieliśmy podobny pomysł.
Muszę jeszcze tylko wykopać dziurę, żeby wejść do środka.
O! Ale... Trzy, dwa, jeden, atak! O!
Ej, patrzcie, udało mi się! O.
Jesteś cała, Alice?
Tak, nic mi nie jest.
Zaraz cię odkopiemy, spokojnie!
<laughs> Znacie jakieś inne sposoby, jak można wykorzystać śnieg? Ja lubię robić z niego cegły, takie jak te.
Ojej, ale masz fajny pomysł! Z cegieł można zbudować tyle różnych rzeczy. Poczekajcie, tylko aktywuję szybę cyfrową. Podzielmy się na dwa zespoły. Alex i Jeremy przygotują cegły ze śniegu, a ja i Alice będziemy je układać.
Świetnie, tylko nasze moduły kopiące nie bardzo nadają się do budowania.
Dziadek Ted!
Haha, mini-traki, dobrze zgaduję, że przyda się wam mobilny warsztat dziadka?
Tak! Lisa i Alice potrzebują modułów do układania cegieł ze śniegu.
Mam dokładnie to, czego wam trzeba.
Proszę bardzo, już jesteśmy.
Do dzieła!
Te położymy tu, a tamtą tam.
I gotowe!
E, tylko jak mamy teraz wejść do środka?
Już wiem! Oho! Zrobiłem nam drzwi!
Został jeszcze tylko dach!
Hmm, to chyba nie był dobry kształt.
Uważam, że Lisa ma rację.
Nie! Nasza budowla będzie się trzymać!
Alice, nie bądź uparciuchem!
Nie jestem uparta, tylko wytrwała. Buduję dalej.
Emi, a może lepiej budować trochę inaczej?
Masz rację, Lizo. Iglo powinno być półokrągłe, dzięki temu trzyma ciepło w środku i jest bardziej solidne.
Rozumiem! Do dzieła! Alice, pomożesz nam?
Nie, prawie już skończyłam.
O, jestem zmęczona. Muszę trochę odpocząć.
Odpocznij sobie, chętnie ci pomogę.
Alice, a jednak pracujesz z nami?
Tak, przepraszam, byłam uparciuchem. Wcześniej powinnam wam pomóc.
Nie szkodzi, ważne, że jesteś.
A my teraz już wiemy, jak trzeba budować.
O nie, jesteśmy za mali.
Wy tak, ale ja nie.
Ojej, naprawdę wspaniale wyszło.
Brawo, mini-traki, udało wam się.
Widzicie? Wszyscy się mieścimy.
Wow! Gratuluję, wasze iglo naprawdę robi wielkie wrażenie. Każde z was zasłużyło na puchar Eskimosa.
O, tych przynajmniej nie musimy sami robić. <laughs>
Czołem, mini-traki! Ta piłka wygląda jak nowa.
Jest odmalowana.
Dobra robota, mini-traki! Znam kogoś, komu bardzo przyda się wasza pomoc przy malowaniu, ale wyjaśnię wam wszystko w stacji kontroli. Drogie mini-traki, dziś Amy mechanik jeździ po okolicy i zajmuje się malowaniem. Przyda się jej wasza pomoc.
A co ona takiego maluje?
Znajduje stare przedmioty i daje im drugą młodość za pomocą odrobiny farby.
Tak jak zrobiliśmy z piłką?
Tak, dokładnie. Wyposażę was w automatyczne ramię malujące i zaprogramuję wyrzutnię startową, żeby wystrzeliła was na miejsce.
Kolejne zadanie dla mini-traków! Hurra!
Cztery, trzy, dwa, jeden. Mini-traki w drogę!
Dzień dobry, Emi!
Dzień dobry, Emi!
Serwus, mini-traki. Jesteście gotowe odnawiać starocie?
Tak!
A więc zajmiemy się renowacją.
Co to takiego?
<laughs> To winda ciężarowa. Weźmiemy ją ze sobą. Zaraz zrozumiecie, do czego jest. Nasz pierwszy klient znajduje się w restauracji.
Szef kuchni!
Dzień dobry, szefie kuchni. W czym nasza ekipa mogłaby ci pomóc?
Patrzcie, mój stary kociołek całkiem się wytarł. Czy uda się wam go uratować?
Przyjrzyjcie się, widać jeszcze na nim resztki starego koloru.
Kiedyś był żółty.
Tak, żółty to coś dla mnie. Zapraszam pod żółty jak słońce prysznic.
Ulala, wygląda jak nowy. Tego się nie spodziewałem. Dziękuję, Liso.
Klient uszczęśliwiony plus.
Kto następny, Emi?
Zoi trenerka. Kierunek boiska sportowe.
Juhu! Dzień dobry, Zoi.
Dzień dobry, Zoi. W czym moglibyśmy ci dzisiaj pomóc?
Mam takie stare, ukochane radio. Dobrze działa, ale farba już dawno z niego zeszła. No dobrze, mini-traki, kto z was pomaluje radio?
Wydaje mi się, że kiedyś było zielone.
O, czyli to dla mnie zadanie. Uwaga, bo zaczynam! Zielony prysznic!
O, dziękuję ci, Alice. Wygląda na młodsze o dwadzieścia lat.
Zadanie wykonane!
Zadanie wykonane!
Brawo, mini-traki. Został nam ostatni klient, ale uważajcie, to zadanie będzie trochę bardziej skomplikowane.
Damy radę!
To pirat Sam!
Witajcie, mini-traki.
Ty jesteś naszym ostatnim klientem.
W czym możemy ci pomóc?
Chciałbym was prosić, żebyście odnowiły moją starą skrzynię skarbów. Myślicie, że dacie radę?
O, jest fioletowa!
Tylko że my nie mamy fioletu.
Z tego, co widzę na szybie, fiolet można uzyskać, mieszając dwa inne kolory.
Tak? A jakie?
Tego nie wiem. Chyba sami będziemy musieli to odkryć. Alex, możemy spróbować pierwsi? Trochę żółtego.
A na żółty trochę czerwonego.
Żółty i czerwony dają pomarańczowy.
Piękny, ale to wciąż nie fiolet. Liso, spróbujemy? Najpierw trochę niebieskiego.
A teraz trochę żółtego.
Wyszedł zielony, to mój kolor, ale wciąż nie fioletowy. Alex i Jeremy, może teraz wy powinniście spróbować.
Udało wam się. Stworzyliście fioletowy, łącząc ze sobą niebieski i czerwony.
To fantastycznie! Możemy pomalować kufer?
I jak mini-traki? Udało się malowanie?
Świetnie im idzie.
Skrzynia jak nowa!
To znaczy, że należy się wam trofeum superkonserwatorów.
Hej, myślę, że lepiej by wyglądał, gdyby go trochę pomalować.
Myślisz, że uda ci się mnie nastraszyć? Nie ze mną te numery.
Przestraszyłaś się, musisz dać nam cukierki.
Tak, to taka tradycja w Trucksville. W Halloween dajemy cukierki temu, komu uda się nas przestraszyć.
A ja nie mam żadnych cukierków.
Bu! <laughs> Jeśli chcecie mi dorównać w straszeniu i zebrać mnóstwo słodyczy, znam kogoś, kto wam pomoże, a więc za mną do stacji kontroli.
Jupi! To gazem po cukierki!
Pirat sam pokaże wam najlepsze metody straszenia. Uprzedzam, że i wy musicie mieć mocne nerwy. On nawet duchowi napędzi strachu. <laughs> Haha! Zaprogramuję wyrzutnię, która was do niego przeniesie.
Nie mogę się doczekać nowej przygody.
To lecę!
Cztery, trzy, dwa, jeden. Mini-traki w drodze!
Piracie Samie, jesteśmy!
A on gdzie? Sam?
Oho! Proszę, jakich mamy gości na Halloween.
Sam!
Włóżcie kapelusze, mini-traki. Dzisiejszej nocy jesteście moją załogą. A skoro ja jestem dziś waszym kapitanem, najpierw wyjaśnię wam to i owo. Żeby straszyć, trzeba współpracować. Oto nasz plan. Jeremy i Alice zaskoczycie nasz cel. A potem Lisa i Alex napędzą mu stracha.
Powiesz, kto będzie naszym celem?
Pojedziecie za mną, a wkrótce się dowiecie.
O, aha. O.
O, nie wiedziałem, że Zoe trenuje nawet w nocy.
Mini-traki, pełna gotowość. Czy każdy pamięta nasz plan?
Tak jest, kapitanie!
O. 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 O.
Szczęśliwego Halloween!
O rety, mini-traki. Jeszcze nigdy się tak nie bałam. Zaraz przyniosę wam dużo cukierków.
Jako wasz kapitan na razie zachowam ten skarb.
O, tak jest, kapitanie!
Dalej, kolejne zadanie. Muszę coś ustalić z dawnym przyjacielem, detektywem Trakiem.
Hmm. Złodziej mi nie umknie. Jestem na tropie. Nie dam mu żadnych szans. O!
Podjedziesz po cichu i przesuniesz skrzynię.
Czyżby kryjówka złodzieja? Ja tylko spaceruję. A, to wy, mini-traki. Powinienem wam dać teraz cukierki, czyż nie?
Nie! Ja biorę cukierki. Ja tu jestem ich kapitanem.
Proszę, podzielcie się jak chcecie.
A my kiedy dostaniemy cukierki?
Kiedy zostaniecie kapitanami, oczywiście. Zaczekajcie na mnie, muszę pójść ukryć skarb.
To nie jest w porządku. Mam pomysł.
Będę miał cukierkową ucztę. Hmm? Zaraz, gdzie są mini-traki? Hop, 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 hop! Co teraz? Jak ja powiem Tedowi, że zgubiłem jego ukochane szkraby? Aaaa!
Cukierki nam dajesz, kiedy strachu się najesz.
Ale, ale... <laughs> Macie rację, mini-traki. Zaraz przywiozę wam cały worek z cukierkami.
Jupi!
Cukierki aż wysypują się z worka i przestraszyliście samego pirata sama.
No tak, słodki skarb. Ale należy się wam, bo piraciliście jak starzy piraci.
Brawo, mini-traki! Ale pamiętajcie, żeby czasem nie przesadzić z tym straszeniem.
Nie będziemy, dziadku Tedzie.
A skoro już was ostrzegłem, mogę wam wręczyć puchary strasznych straszaków.
Hurra! Uwaga, pająk!
Gdzie? Piłkarz prowadzi piłkę przez boisko, ale chcą mu ją odebrać!
Alex, podaj do mnie!
Płynnie mija przeciwnika, strzela do bramki! I mamy gol!
Chwila, gol! Leciała za wysoko!
Alex, prosiłam cię, żebyś do mnie podał. Nie chcesz współpracować, to bardzo źle.
Wiem, co robić i zawsze wygrywam!
Grasz, jakbyś był sam na boisku.
Ups, nie wiedziałem, że ty też grasz z nami. Przepraszam cię.
Posłuchaj, Alex, zwycięstwo to zasługa całej drużyny.
Ale to ja potrafię strzelać najlepsze gole.
Ciekawa sprawa. Będę miał dla was nowe zadanie, mini-traki. Spotkajmy się w stacji kontroli.
Juhu!
Drogie mini-traki, wasze zadanie na dziś to strzelić gola do bramki sławnej trenerki Zoi.
Mamy strzelić gola? Proste jak droga!
Nie, Alex, sama siła wam nie wystarczy, żeby wykonać to zadanie. Zoi czeka na was na boisku. Gotowi?
Ruszajmy!
Cztery, trzy, dwa, jeden i mini-traki w drogę!
Czołem, mini-traki. Sięgniecie po laury?
A nie jesteśmy do tego za mali?
<laughs> Miałam na myśli wygranie naszego meczu, Alice. Słuchajcie mnie uważnie. To wasza piłka. Żeby wygrać, musicie strzelić gola do mojej bramki i trzymać się ogólnych zasad.
Co to dla nas? Pokażemy, co potrafimy!
Zaczynamy! Jestem najlepszy! W pojedynku ze mną nikt nie wygra! Mistrz boiska Alex zbliża się do bramki!
Pudło!
Nie, nie zdążyłem nawet strzelić!
Wszystko dlatego, że nie próbowałeś ominąć Zoi. Trzeba jechać zygzakiem przez boisko, wtedy się uda. Zaraz będzie bramka! Szybko!
O! Nie trafiłaś! <laughs> Nie poddawajcie się, grajcie, mini-traki.
Moja kolej!
Nie wolno ci strzelać z tamtego miejsca, Alice. Znajdujesz się poza boiskiem. Nawet jeśli uda ci się trafić, bramka nie będzie uznana.
A, my chyba nigdy z tobą nie wygramy.
Mam plan, Lisa! Za mną! Rozjeżdżamy się!
Rozjeżdżamy się! Trzymaj, Jeremy!
O, o, o nie, o mały włos!
Dobra robota, Jeremy. Miałeś świetny pomysł. Musicie tylko poćwiczyć podania i na pewno się uda. Posłuchajcie uważnie. Spróbuję teraz odebrać wam piłkę. Żeby mnie powstrzymać, wymieńcie się podaniami, nim będę za blisko.
Jasne, zaczynamy?
Tak! Podajcie piłkę!
Teraz do mnie, teraz do mnie!
Hopsa! Jeremy, jest twoja!
Udało nam się!
O, a mało brakowało! Brawo, mini-traki. Jesteście już zgraną ekipą. Może wykorzystacie nowe sztuczki i spróbujecie teraz zdobyć gola?
Dalej!
Dalej!
Uważaj, zaraz cię pokonamy!
Pokaż, co ukrywasz pod tą maską.
Łap, Jeremy!
Trzymaj, Alex!
Zróbmy to jak prawdziwa drużyna, Lizo!
Moje super okulary pomogą mi dokładnie ustawić cel.
Trafiłam! Dzięki, Alex!
Doskonała robota!
Tworzymy świetną drużynę!
Brawo, mini-traki. Wiedziałam, że razem się wam uda.
Podziwiałem wasze fantastyczne zwycięstwo. Widzę, że trenerka Zoe zmieniła was w bardzo skutecznych piłkarzy.
To dlatego, że zrobiłam z nich zgraną i silną drużynę.
W takim razie zasłużyliście sobie na wspaniały piłkarski puchar traków.
Te puchary są przepiękne!
Szkoda tylko, że nie nadają się na boisko, bo jak mielibyśmy nimi grać? <laughs>